Proszę Państwa, Kraków liczy trzysta dwadzieścia siedem kilometrów kwadratowych. Co roku organizacje ekologiczne proszą o podanie danych statystycznych, ile wycięliśmy, ile nasadziliśmy. Tyle tylko, że w moim odczuciu wszelkie tego typu dywagacje bez kontekstu, ile drzew mamy w mieście, niewiele nam dają, bo nie wiemy, co z czym porównujemy. A na dobrą sprawę nikt nigdy nie policzył ilości drzew w Krakowie. Tak samo nie wiemy, w jakiej kondycji jest to zadrzewienie, drzewostan, czy jakkolwiek byśmy to inaczej nazwali. Ponieważ bardzo często wycinka drzew jest w odbiorze społecznym oceniana negatywnie, stąd nasze próby wyjaśniania, że drzewo stwarzało zagrożenie, że było super, że to, tamto, no, nie znajduje jakiegoś poparcia, zrozumienia wśród mieszkańców Krakowa. Proszę Państwa, e, powiedzmy sobie szczerze, że o tym, czy drzewo będzie wycięte, czy też będzie przycinane, to decydujemy w momencie jego sadzenia. Ponieważ e, najczęściej spotykana pielęgnacja, czyli ograniczenie zasięgu korony, jest wynikiem tego, że sadząc drzewo nie przewidzieliśmy, jakie to drzewo będzie miało wygląd po tych piętnastu, dwudziestu, trzydziestu latach. I konieczność utnięcia całego drzewa jest zawsze skutkiem pewnych działań, a nie przyczyną wykonywania. Na ilustracji po lewej stronie macie Państwo takie porównanie, jak odległość pomiędzy sadzonymi drzewami wpływa na wielkość korony. I to, co tutaj jeden z moich przedmówców mówił, że jest pewna pojemność, która jest optymalna dla ilości drzew na hektarze, no to tutaj ma pewne jakby połączenie z tym, bo zapytajmy się, dlaczego chcemy mieć drzewa w mieście? Jaka część tego drzewa jest dla nas z punktu naszego widzenia najcenniejsza? Która część drzewa powoduje to, że mamy tlen, że powietrze jest oczyszczane? Czy to będzie pień drzewa?
Czy to będzie korzeń drzewa, czy to będzie korona drzewa. Więc jeżeli chcemy mieć koronę drzewa, to powinniśmy dążyć do tego, żeby sadzić te drzewa w takim miejscu, w takich odległościach, żeby później nie trzeba było w ogóle tą koronę ingerować na żadnym etapie życia drzewa. Proszę Państwa, dobór gatunku w stosunku do wielkości działki. Macie Państwo zdjęcie przedstawiające wykonanie warunku nowych nasadzeń za wycięte drzewa w związku z inwestycją. Inwestor, deweloper oczywiście posadził drzewa zgodnie z decyzją, tylko proszę popatrzeć, jak te drzewa zostały posadzone. I dla porównania macie Państwo ten sam gatunek w wieku dojrzałym, czyli tych dwudziestu do trzydziestu lat. I proszę sobie wyobrazić, co się będzie działo z tymi nowo posadzonymi drzewami, jak będą przybierały tą wielkość docelową. Proszę Państwa, w sieci uzbrojenia terenu. Niestety, czy nam się to podoba, czy nie, mieszkamy w mieście. Korzystamy z dóbr cywilizacyjnych. Mamy kanalizację, wodociąg, gaz, energetykę, ciepło, neostradę. I teraz wszystkie te media są w ziemi. Ale jak są w ziemi, to znaczy, że co jakiś czas trzeba będzie dokonać ich wymiany, remontu. I w tym momencie posadzone drzewo w pobliżu. No i właśnie, co z tym drzewem? Prawodawstwo polskiego to nie jest tak, że wycinka drzew jest oderwana od rzeczywistości, że to zależy od urzędnika. Zresztą urzędnik też pracuje generalnie na przepisach prawa, które obowiązują wszystkich obywateli Rzeczpospolitej. I kwestia relacji mieszkaniec, drzewo, urząd są jest regulowana ustawą o ochronie przyrody, która stanowi, że wycięcie drzewa, jeżeli ktoś chce wyciąć drzewo, musi uzyskać zezwolenie wójta, burmistrza, prezydenta miasta na określonych warunkach. Macie Państwo przywołany artykuł osiemdziesiąt trzy ustęp jeden, który wprost precyzyjnie wskazuje, kto może starać się o wycięcie drzewa. Na pewno będzie to posiadacz nieruchomości, a od dwa tysiące dziesiątego roku właściciel urządzeń przesyłowych, jak to nazwę w skrócie, ponieważ w ustawie jest to odesłanie do kodeksu cywilnego, pod spodem Państwo macie wyjaśnienie, przywołanie tego konkretnego artykułu w kodeksie cywilnym.
Jak ważne jest zastanowienie się, gdzie sadzić, e, przedstawia następny slajd, przywołujący zarówno następną podstawę prawną, czyli rozporządzenie ministra gospodarki w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać sieci gazowe i usytuowanie. No i ministrowie mają to do siebie, że określają warunki techniczne i wskazują na przykład, że powinna być strefa kontrolowana przy gazociągu i w odległości dwóch metrów od tej strefy kontrolowanej nie powinno być drzew. I mamy nowe nasadzenia na ulicy Śniadeckich, ładnie opalikowane, przyjęte. Można powiedzieć, że jesteśmy przeszczęśliwi. Z góry widać, widać środkowy slajd, widać ładny rządek. No i cóż, jak nałożymy na to sieć uzbrojenia terenu, to gdybyśmy się starali tak centralnie posadzić na gazociągu, to by nam nie wyszło. Ale ponieważ nie braliśmy tego pod uwagę, no to strzeliliśmy dziesiątkę. Yy, następny przykład, rejon Nowej Huty, osiedle Nowohuckie z lat sześćdziesiątych. Yy, proszę popatrzeć, idąc od lewego górnego slajdu, ładne zadrzewienie przydrożne, wyrośnięte, dojrzałe, zdrowe. Prawy górny slajd, widok z lotu ptaka, jak to wygląda, no przepięknie, prawda? Ale już slajdy dolne, proszę zwrócić uwagę, jest narzucone uzbrojenie gazowe i się okazuje, że znowu, no, no znowu, jakbyśmy chcieli, to by nam nie wyszło. Nie wiem, dlaczego z uporem maniaka sadzone są drzewa na uzbrojeniu terenu. Przekracza to moje możliwości percepcji. Nie mam żadnego pojęcia, gdy jest inne miejsce, sadzi się centralnie na uzbrojeniu. Prawy dolny slajd. Czytelny? Czytelny chyba, prawda? To jest zdjęcie z projektu wymiany zużytego gazociągu, który przedstawiał Zakład Gazowy trzy. I proszę zwrócić uwagę, że początkowo zakładano, że trzeba będzie wymieniać, wymieniać ten gazociąg bezpośrednio pod tymi drzewami. Czyli fizycznie, gdyby to chcieć zrobić, no to trzeba by wyciąć te drzewa. Całe szczęście, że tutaj mieliśmy troszkę luzu terenowego. To wszyscy mnie znają, a jak mnie nie znają, to mnie poznają. Mieliśmy troszkę luzu terenowego, można było wymusić na operatorze uzbrojenia terenu, żeby przerzucił ten gazociąg na chodnik. Tu się udało, ale nie zawsze jest to możliwe.
Proszę Państwa, Urząd Miasta Krakowa, wydając decyzję zezwalającą bądź nie na wycięcie drzew, zawsze reaguje na czyjś wniosek, w odpowiedzi na wniosek. To nie jest tak, że ja rano wstaję i się zastanawiam, ile drzew wytnę, tylko po prostu przychodzę do pracy i dostaję taką stertę nowych wniosków do rozpatrzenia. Zgodnie z ustawą wnioskodawca musi podać precyzyjnie przyczynę usunięcia drzewa. I ja w tym zakresie się wypowiadam, czy ta przyczyna w mojej ocenie jest zasadna, wtedy wydajemy decyzję pozytywną, czy też nie ma uzasadnienia, wtedy dajemy również decyzję negatywną. Najczęstszymi przyczynami to jest kolizja z inwestycją. I tutaj, proszę Państwa, jeżeli jakiś obszar jest w planie zagospodarowania przestrzennego przeznaczony pod zabudowanie inwestycyjne, moje możliwości ograniczenia zapędów inwestora do wycinki drzew spadają dramatycznie do zera. Natomiast jeżeli nie ma planu zagospodarowania przestrzennego, można spróbować w ramach postępowania w ustaleniu decyzji o warunkach zabudowy, można spróbować chronić drzewa. Przy czym niestety z przykrością muszę stwierdzić, że przy zapędach inwestycyjnych możliwości realnego powstrzymania od wycinki drzew jest naprawdę bardzo mało. Zagrożenie bezpieczeństwa to przede wszystkim skłonność wyłamania się części drzewa lub całego, uzasadnione wartościami statycznymi, z większym lub mniejszym prawdopodobieństwem, że może nastąpić, jak również powodowanie widocznych uszkodzeń elementów budowlanych w pobliżu, usytuowanych w pobliżu. Przy czym za elementy budowlane, zgodnie z planem budowlanym, to nie będzie tylko budynek. To będzie również ścieżka, to będzie chodnik, to będzie instalacja podziemna, uzbrojenia terenu. Także to wszystko są elementy budowlane. Ja muszę w kontekście tego ustalić, czy drzewo na te elementy oddziaływuje, w jakim stopniu i czy to oddziaływanie jesteśmy w stanie ograniczyć bez usuwania drzewa, czy też takiej możliwości nie ma. Ryzyko to nic innego jak kombinacja zagrożenia i zakresu szkód, które może wyrządzić drzewo. Proszę Państwa, pytanie, jakie drzewo może być wycięte? Kiedy można się o to starać? No, przywołuję tutaj na początku u góry wyrok z tego roku o decyzję Samorządowego Kolegium Odwoławczego, który nas pouczył, cofając decyzję negatywną do ponownego rozpatrzenia.
Że wskazówką co do dopuszczalności usuwania drzew czy krzewów jest norma zawarta w artykule osiemdziesiątym szóstym ustawy o ochronie przyrody, która wskazuje na możliwość usunięcia drzew bez ponoszenia opłat. No dobrze, jak kolegium tak sobie życzy, to zapoznajmy się z tym artykułem. I tutaj prosiłbym o troszkę cierpliwości, bo tych wyjątków jest kilkanaście pozycji. Nie nalicza się opłat za usunięcie drzew, na które usunięcie nie jest wymagane zezwolenie. Drzew i krzewów, na które usunięcie osoba fizyczna uzyskała zezwolenie na cele niezwiązane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Czyli jak ktoś sobie chce budować domek jednorodzinny, wymienić przyłącze gazu, prądu, bądź w końcu zlikwidować piec węglowy na rzecz podłączenia do sieci M P C U i na kolizji z tym stoi drzewo, no to nie ma innej możliwości przyłączenia, więc drzewo trzeba wyciąć. Drzew i krzewów, które usunięcie jest związane z odnową, pielęgnacją drzew rosnących na terenie nieruchomości wpisanych do rejestru zabytków. Uf, nie moja broszka, niech się konserwator zabytków Państwu spowiada. Drzew lub krzewów, których zagrażają bezpieczeństwu ludzi lub mienia w istniejących obiektach budowlanych lub funkcjonowaniu urządzeń, o których mowa i tak dalej. Proszę Państwa, drzewa stwarzają zagrożenie, bo są wypróchniałe, bo są pochylone, bo są złamane, bo system korzeniowy uszkadza ścianę nośną budynku, bądź powoduje odkształcenia na wodociągu, przerasta klatki kanalizacyjne, ale drzewo będzie powodować zagrożenie również w sytuacji takiej, gdzie zbyt blisko posadzone modrzewie, zbyt blisko posadzone domku jednorodzinnego, opadające igliwie powoduje zatykanie przewodów wentylacyjnych. I w tym momencie, w tym momencie musimy mieć informację od służb budowlanych, jak to się ma do prześwitu tychże wentylacji.
Należy prowadzić prawidłową konserwację przewodów kanalizacyjnych, a nie usuwać drzewa.
Zgadzam się, to było najlepsze rozwiązanie.
Artykuł piąty Prawa budowlanego. Obiekty budowlane należy utrzymywać przez całym okresie ich użytkowania w sposób zgodny z warunkami technicznymi, a nie usuwać drzewa, panie dyrektorze.
Mm, dziękuję za awans, nie jestem jeszcze dyrektor. Zgadzam się z panem w całej rozciągłości, tyle tylko, że jeżeli dostaję opinię budowlańca yy, odpowiedzialnego za yy, urządzenia przewód, urządzenia yy, no, wentylacyjne, to ja musiałbym zrobić kontrekspertyzę. Czy mogę pana powołać na biegłego? Bardzo chętnie wykorzystam. Teraz mówię całkiem poważnie. Jeżeli będę mógł skorzystać z pana usług, będę bardzo wdzięczny.
Eee, następny artykuł, punkt to jest drzew możliwości dające możliwość usunięcia drzew lub krzewów, które zagrażają bezpieczeństwu ruchu drogowego, drogowego lub kolejowego. Eee, drzew w związku z przebudową dróg publicznych. Teraz wprowadzony, zmieniony przepis artykułem siedem. Już tutaj zostaje ponaglenie, więc przejdę dalej. Jak Państwo widzicie, tych zapisów jest dwanaście. Przechodzę do statystyki. Między dwa trzynaście, rokiem dwa trzynaście a dwa piętnaście liczba wniosków złożonych do urzędu o wydanie zezwolenia wzrosła przy zagrożeniu o czterdzieści cztery procent, przy inwestycjach o dziewięćdziesiąt dziewięć procent. W rozłożeniu na wnioskodawców przedstawia się to następująco. Największe, dominujące znaczenie mają wnioski osób fizycznych z tytułu zagrożenia bezpieczeństwa. W dalszej kolejności osoby prawne, jednostki gminne, spółdzielnie mieszkaniowe. Usunięcie drzew w związku z inwestycją, jak Państwo widzicie, jest tego proporcjonalnie mniej. Liczba decyzji, liczba objętych drzew. Jak Państwo widzicie, drzew wycinamy dużo i staramy się, tutaj ukłon w stronę pana Mariusza Waszkiewicza, staramy się zobowiązać wnioskodawców o nasadzenie minimum takiej samej, a czasem nawet większej liczby drzew, co nie zawsze się nam udaje, pozwala w jakiś sposób zbilansować gospodarkę zieloną. W latach, jeśli chodzi o liczbę drzew objętych decyzjami, na czerwono zezwolenia, na zielono nasadzenia. Proszę zwrócić uwagę, że od roku dwa tysiące jedenaście przez dwa tysiące dwanaście doszliśmy do poziomu dwa trzynaście, dwa czternaście, gdzie zbliżyliśmy się do mniej więcej dziewięćdziesięciu procent odnowienia wycinanych drzew. Zestawienie drzew usuwanych i objętych warunkiem w rozbiciu na usuwane przy inwestycji i na drzewa zagrażające. Proszę zwrócić uwagę, że przy inwestycjach jesteśmy w stanie wymusić na inwestorze nasadzenie relatywnie większej liczby drzew. Tyle tylko, że tak jak tu już było wspomniane na pierwszym referacie, też borykamy się z brakiem miejsca. Przy drzewach usuwanych z tytułu zagrożenia, no tutaj na terenach prywatnych nie zawsze jest taka możliwość. Nasadzenia nowe są kontrolowane przez służby Wydziału Kształtowania Środowiska, potwierdzające, że zostały wykonane, co w przypadku naliczenia wcześniej opłat daje podstawę do ich umorzenia.
Jak Państwo widzicie, różne to zróżnicowane jest bardzo to nowe nasadzenie. Często, proszę zwrócić uwagę na slajd lewy w dolnym rogu, na pierwszym planie drzewa posadzone w wyniku warunku, a w tyle są to krzewy, które zostały posadzone przez właściciela bez ingerencji urzędu. Bo ludzie chcą mieć zieleń i sadzą sobie ją sami. No i na zakończenie, proszę Państwa, chciałbym życzyć wszystkim, żebyśmy drzew w mieście nie podziwiali tylko w takiej formie. Dziękuję.